Kiedy Gundalianie przejęli kontrolę nad Baku Przestrzenią, Neathia znalazła się w trudnej sytuacji. Postanowiliśmy połączyć siły z Fabią i przenieść się na Nitię, żeby jej bronić. Po dotarciu na miejsce zostaliśmy mianowani na rycerzy zamkowych. Teraz Ziemianie i Nitianie muszą zrobić wszystko, żeby święta kula nie dostała się w ręce Barodiusa. Ale spokojnie, jego zgromadzenie dwunastu nie ma z nami szans. Naprzód, Drago! Bakugan, bitwa!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc w sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Wygląda na to, że Nurzak zapomniał, kto jest jego panem, ale już go nie ma. Ktoś jeszcze chce do niego dołączyć?
Nurzak był naiwnym głupcem, którego dopadły urojenia. My jesteśmy lojalni, panie.
Hmm. Cieszę się. A teraz ponownie zajmijcie się zniszczeniem drugiej osłony.
Mogę ją bez problemu zniszczyć moim nowym egzokorem. Kazarina, kiedy on będzie gotowy?
Za dwa dni, maksymalnie trzy.
Świetnie. W międzyczasie proponuję przypuścić serię ataków na Nitian, żeby odwrócić ich uwagę.
Tym zadaniem zajmie się nasz Gil.
Tak jest.
Świetnie. Zajmij czymś wojowników, żebyśmy bez przeszkód zdążyli zakończyć nasze prace.
Bakugan, młodzi wojownicy. Pojazd bojowy! Czego oni tu chcą?
Te statki należą do Gila, Erzela i Stojki.
Uwaga!
Bakugan bitwa! Bakugan start! Bakugan bitwa! Bakugan start!
Bakugan bitwa! Bakugan start!
Załatwmy ich! Bakugan bitwa!
Bakugan bitwa! Bakugan start!
Bakugan bitwa!
Czemu mam ułatwiać Kazarinie wykonanie jej pracy? Jeśli nie jest gotowa, to jej problem.
To mi się nie podoba! Od kiedy to musimy odwalać czarną robotę za tę wiedźmę? My się mamy urabiać po łokcie, a ona bawi się w tym swoim laboratorium!
Cicho, może to usłyszeć.
Spokojnie, Erzel. To szyfrowane połączenie pomiędzy przyjaciółmi. Prawda, Stojka?
No pewnie, że tak!
Supermoc aktywacja! Spirala Hientu!
Supermoc aktywacja! Ciało Durendala!
To zmienia postać rzeczy.
Fakt!
O czym wy mówicie, chłopaki?
Spójrz na naszych przeciwników.
Tym razem nie walczymy z Gundalianami.
To są zawodnicy, którzy zostali porwani w Baku Przestrzeni.
No nie! Gundalianie wykorzystują ich przeciwko nam! Jesteś gotowy, Drago?
Czekam na twój znak, Dan.
Supermoc aktywacja! Lumino Młot!
Supermoc aktywacja! Strzała zniszczenia!
Supermoc aktywacja! Spiralne ciśnienie!
Supermoc aktywacja! Dysza mirażu!
Supermoc aktywacja! Elektryczny kieł, wirujący cios!
Hej! Obudźcie się! Walczycie po złej stronie!
Czyżby?
To się jeszcze okaże.
Jakby przeszli pranie mózgu.
I co teraz zrobimy?
Uderzmy w nich trochę mocniej.
Supermoc aktywacja! Ogień krzyżowy! Supermoc aktywacja! Fala cząsteczkowa! Supermoc aktywacja! Ognisty pocisk!
Supermoc aktywacja!
Supermoc aktywacja!
Supermoc aktywacja!
Supermoc aktywacja!
Supermoc aktywacja!
Mistrzu Gilu, Nitianie pokonali trzy czwarte naszej armii. Wycofać pierwszy batalion! Natychmiast! Drugi batalion! Przygotować się do ataku!
Jesteśmy gotowi!
Ja też!
O!
Uciekają jak tchórze!
Nie ma czego świętować. Najprawdopodobniej już planują kolejny atak.
To przecież nie ma sensu! W baku przestrzeni zawsze się budzili po przegranej, więc czemu to teraz nie działa?
Wtedy walczyliśmy z ich cyfrowymi klonami. Może hipnoza Gundalian działa mocniej na żywym organizmie.
Ale jeśli uderzymy mocniej, zrobimy im krzywdę.
Musimy coś wymyślić. Przecież Gundalianie cały czas porywają nowych zawodników z baku przestrzeni.
Ha, myślisz, że krzykami coś zdziałasz? To oznaka słabości.
Kazarino, powoli zaczyna nam brakować żołnierzy.
Ach, a co mnie to w ogóle obchodzi? Dlaczego odrywasz mnie od mojej pracy? Miałeś mi zapewnić czas na dokończenie prac nad egzokorem, a nie zawracać głowę twoimi problemami. Ren?
Tak, moja pani.
Musisz się przenieść na ziemię i ściągnąć nam nowych zawodników.
Tak jest, już lecę.
Jak to? Został ci już tylko Ren? Tak to już jest, jak się pozbywa swoich podwładnych, żeby ukryć własne błędy.
Zanim zaczniesz mnie rozliczać, hipokryto, przypomnę ci, że sam osobiście pozbyłeś się Zenet.
Mam pewien pomysł. Zaraz wyślę ci kogoś ode mnie, żeby wspomóc Rena w tym zadaniu.
Dlaczego to ja zostałem tu zesłany? To Erzel powinien tu być, a nie ja! Jest niższy rangą! Gil teraz przegiął! Co za porażka!
Mógłbyś przestać się użalać i w końcu zmienić w człowieka?
Odczep się, Ren! Nie myśl, że ty też możesz mi rozkazywać! No, nie jest aż tak źle.
Chodź, musimy znaleźć nowe ofiary.
Raczej nie licz na moją pomoc! Ja mam inne plany.
Co?
Z tego co pamiętam, to ty miałeś się tym zająć. Ja wolę sobie obejrzeć miejsce, w którym mieszkają te dzieciaki.
E, stojka, nie! A, e.
Ren, powinniśmy przemyśleć kwestię naszej lojalności wobec Zgromadzenia Dwunastu.
Czyś ty zupełnie oszalał? Zaszliśmy zbyt daleko, by teraz to wszystko przekreślić.
Chciałbym wiedzieć, czym są te tajemne, zakazane moce, które Bakugan Ciemności podobno posiada.
Też mnie to ciekawi. W końcu ochrona Bakugana Ciemności to moje dziedzictwo. Jestem ostatnim potomkiem rodu waszych obrońców. Dlatego zrobię absolutnie wszystko, by dowiedzieć się, czym są twoje moce. Trzymamy się planu. Mam nadzieję, że wyrażam się jasno.
A więc to jest planeta tych wścibskich ziemian. Jest równie paskudna jak oni sami.
Och, aż żal patrzeć, jak tu pusto. Ciekawe, jak Dan i reszta sobie radzą. O, mam nadzieję, że wkrótce wrócą. Zaczynam się martwić. Hm? Hej, kolego!
Ha?
Masz coś z oczami? Na tej taśmie jest napisane zakaz wstępu.
Uspokój się, chcę tylko wejść do środka i stoczyć parę bitew.
Czego ze słowa zakaz nie zrozumiałeś?
O...
Masz jakiś problem?
E, nie, skąd? Zupełnie nie rozumiem, dlaczego mamy się trzymać z daleka od baku przestrzeni. Wszyscy wokoło powtarzają, że system już działa, więc o co tu chodzi?
Mam złe wieści. Nasi wrogowie porywają zawodników z baku przestrzeni.
Ha?
Ale Dan wraz z przyjaciółmi walczą o ich wolność, więc jest nadzieja, że wkrótce wszyscy ci Gundalianie zostaną pokonani.
Dan, tak? Czy to jest twój chłopak?
O, nie, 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 tylko się kumplujemy. Poza tym moja przyjaciółka Runo urwałaby mi za to głowę.
To Dan Kuso, najlepszy wojownik w historii.
Dokładnie. Dlatego mam pewność, że pokonamy wszystkich Gundalian. Huh? Kto to jest i jak długo tutaj siedzi?
Dziękuję ci za wszystkie informacje. Będę już leciał. Eee, ile płacę?
Nie przejmuj się, ja stawiam.
Ha? No to dziękuję.
Przepraszam, podać ci coś? Dziwne. Jakby się rozpłynął w powietrzu.
Julie jest naprawdę bardzo fajna, ale ta jej opowieść, chyba ją trochę fantazja poniosła. Hmm. Ale bym sobie teraz powalczył.
Jak chcesz, rozwiążę twój problem. Znam pewne miejsce, w którym mógłbyś stoczyć niejedną bitwę.
Ha? Hej, gdzie ja w ogóle jestem?
Nie bójcie się, ziemianie! Dopóki jesteście ze mną, nie macie się czego obawiać. Obiecuję wam. A teraz spójrzcie mi prosto w oczy. Świetnie! Idźcie walczyć ze wszystkich sił ku chwale wspaniałej Gundalii!
Ku chwale wspaniałej Gundalii!
No nie!
Rycerze zamkowi, zaczynajcie!
Bakugan bitwa! Bakugan start!
Bakugan bitwa! Bakugan start!
Słuchajcie, musimy się rozdzielić.
Ja biorę tych po prawej.
W takim razie ja z Fabią zajmiemy się tymi po lewej, a wy...
My bierzemy tych na środku.
Pora dać czadu!
Szybko!
Fabio, tędy!
Prowadź!
A to co?
Coś wielkiego!
Ło!
Pierwszy raz widzę tak wielkiego Bakugana.
To nie jest Bakugan. To Baku pojazd bojowy Impalaton.
Au! Przyznaję, jest naprawdę niezły!
Jest wyjątkowo niebezpieczny. To zaawansowana forma zestawu bojowego.
Hej, Kuso! Pokaż się i walcz!
Ja go przecież znam!
Jak to? Jesteś tego pewna?
Tak, był pierwszą osobą, którą spotkałam, kiedy po raz pierwszy odwiedziłam Baku Przestrzeń.
Zgubiłaś się? Może potrzebujesz przewodnika? No, to jak?
O nie! Gundalianie porwali i jego! Hej, ty! Pamiętasz mnie? Spotkaliśmy się raz na ziemi!
Supermoc aktywacja! Wibracja chaosa!
Bakugan bitwa! Bakugan start! Dzięki, przyjacielu!
Trzymajcie się, atakują nas!
Ha, ten chłopak chyba nie wspomina ciepło waszego spotkania.
Czego się spodziewałeś? Zrobili mu pranie mózgu.
Jest niebezpieczny. Drago! Tylko uważaj na siebie! Supermoc aktywacja! Lumino odbicie! Skasujmy supermoc tego gościa!
Nie można anulować supermocy Baku pojazdu bojowego. Ma osłonę antysupermocy.
Drago! Musimy zniszczyć ten Baku pojazd! Supermoc aktywacja! Ogień krzyżowy!
To nic nie daje.
Ach. Ha, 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 ha!
Kapitanie Elwright, Dan i Fabia mają kłopoty.
Baku pojazd bojowy?
Niestety. To Impalaton. Jest wyposażony w osłonę antysupermocy. Wszystkie nasze ataki są wobec niego nieszkodliwe. Musimy użyć własnego baku pojazdu bojowego.
Księżniczko, dopiero skończyliśmy pracę nad Radiusem. Nie zdążyliśmy nawet go przetestować.
Przetestujemy go na Gundalianach.
Mam cię!
Drago!
Pośpiesz się! Nie mamy zbyt wiele czasu!
Linus, załaduj sekwencję D N A Drago do systemu Ratiusa, a potem połącz go z bakumetrem Dana. Szybko!
Tak jest!
Tym razem miałeś szczęście, koleś!
Tak sobie wmawiaj!
Ładowanie D N A zakończone. Nawiązuję połączenie między Ratiusem i bakumetrem Dana. Rozpoczynam transfer.
Hej, co się dzieje?
Łączę twój bakumeter z bakupojazdem bojowym Drago.
Co?
Właśnie! O czym ty w ogóle mówisz?
Zaczekaj, aż się całkowicie zainstaluje, a potem wam wszystko wyjaśnię. Ale zanim to nastąpi, musimy odciągnąć od was wroga.
Jestem do twojej dyspozycji, księżniczko.
Zaczynamy! Bakugan bitwa! Bakugan start!
W imieniu wszystkich rycerzy zamkowych Niti rozłożę cię na łopatki.
Supermoc aktywacja! Złudzenie!
Mm,
Supermoc aktywacja! Pięść mirażu!
Ha! Twoje ataki nic mi nie zrobią! Supermoc aktywacja! Wibracja chaosa!
Aranaut!
Tak, długo jeszcze?
Szybciej, szybciej! A?
Zniszczę was!
Ha?
Nie pozwolę skrzywdzić księżniczki, nie ma mowy!
Nareszcie! Instalacja zakończona!
Ratius uruchomiony.
Gotowy, Drago?
No pewnie.
Baku pojazd bojowy, start! Niezłe!
Aranaut, pozwól, że się wproszę!
Nie ma sprawy!
Chcesz to zobaczyć z bliska?
Pewnie!
Skąd on wziął Baku pojazd? Naprzód!
Miałam rację! Drago jest idealny do ataków Baku pojazdem bojowym!
Supermoc aktywacja! Demolka!
O!
Brawo, Dan!
Stary! Ni- nic ci nie jest?
O? Zostaw mnie!
O! Nadal jest pod wpływem hipnozy.
Przestań! Musisz się obudzić!
Dosyć! Zostaw mnie! Nie jesteśmy kumplami!
Dan!
Spadaj!
Chcemy ci pomóc! Musisz nam zaufać, proszę!
Dan, jeśli go nie puścisz, zostaniesz razem z nim przeniesiony do Gundalii.
Będę o ciebie walczył! Nie odpuszczę, dopóki was wszystkich nie uwolnię! Porwali kolejne dzieciaki. Kiedy to się wreszcie skończy?
Zarządzam odwrót. Na dzisiaj już wystarczy.
Co tu się właściwie stało?
Serio? Naprawdę niczego nie pamiętasz?
Niczego. Ostatnia rzecz, jaką pamiętam, to ten dziwny koleś, który obiecał, że będę mógł stoczyć jakąś bitwę, a potem już nic.
To dziwne i szczerze mówiąc straszne, że obudziłeś się akurat w baku przestrzeni.
Wiesz co? To wcale nie jest najgorsze, ale... Ja...
Nie martw się, mnie możesz powiedzieć.
Cały czas słyszę ten głos w mojej głowie, tylko że... Nie wiem, do kogo on należy. Wciąż mi powtarza. Będę o ciebie walczył.
Gundalianie znowu zaatakowali nas z samego rana. Na szczęście byliśmy na to gotowi, a szczególnie Drago i jego Baku pojazd bojowy. W pewnym momencie nie wiadomo skąd pojawił się Ren. Czy ten koleś nie widzi, że Barodius go wykorzystuje? Może niedługo otworzy oczy, ale póki co zademonstrujemy mu niezwykłą moc naszego nowego sprzętu. Oglądajcie kolejny odcinek Powrót Sida! Baku pojazd start! Ale uwielbiam ten sprzęt!
Za chwilę do akcji wkroczy oddział, który w Cartoon Network walczy o zakończenie sporu między ludźmi i zwierzętami. Są tu po to, by odłożyć na bok nasze konflikty i znów żyć w pokoju. Zobaczcie, jak Hero sto osiem walczy ze złem w kolejnym odcinku.